Podczas czwartkowego wieczoru w Arce odbył się koncert poetycki promujący Kamienie pieśni na pożegnanie Karola Samsela.
Ten jeden raz uwierz mi
Ten jeden raz uwierz mi i podążaj drogą prostą.
i podążaj drogą prostą. Kiedyś suma tamtych chwil
Kiedyś suma tamtych chwil będzie plamą z wosku.
będzie plamą z wosku. Jeśli jesteś dźwiękiem dnia, na co tobie cisza ta,
Jesteś dźwiękiem dnia, na co tobie cisza ta, którą chciałbyś zmieniać świat, tak by nikt nie słyszał.
którą chciałbyś zmieniać świat, tak by nikt nie słyszał. Miejsce to będzie cię strzec,
Miejsce to będzie cię strzec, nawet kiedy zniknie
nawet kiedy znikniesz. Pustki już nikt nie chce mieć.
i już nikt nie chce mieć.
Jutro jest za szybkie.
Jutro jest za szybkie słowa, które tu zostawisz na czas zmiany czasu, mają wielką moc naprawy tego, co już zgasło,
Słowa, które tu zostawisz na czas zmiany czasu, mają wielką moc naprawy tego, co już zgasło. Tego,
tego, co już zgasło,
co już zgasło.
tego, co już zgasło.
Karol Samsel to ostrołęcki poeta, krytyk literacki, doktorant Uniwersytetu Warszawskiego.
Ci z Państwa, których tutaj nie ma w Miejskiej Bibliotece Publicznej, mają czego żałować. Proszę Państwa, dziś tomik poezji prezentuje ostrołęcki literat, krytyk literacki Karol Samsel. Warto do tego sięgnąć. Tytuł Kamienie. To jest niezwykły młody człowiek i takich ludzi w tamtym roku prezydent Janusz Kotowski nagrodził w ten sposób, że pozwolił pięciu młodym literatom wydać tomiki poezji. Ostatnim piątym z nich jest właśnie Karol Samsel.
W trakcie literackiego spotkania odbył się koncert pianistki Magdaleny Harasimowicz z Krakowa. Organizatorami wieczoru byli Miejska Biblioteka Publiczna w Ostrołęce, Towarzystwo Przyjaciół Ostrołęki i Stowarzyszenie Przyjaciół Bibliotek i Książki w Ostrołęce.